Hejka, dzisiaj pokażę moją kolekcję L P S. Zaczynamy. Zacznijmy sobie od piesków. Pierwszego pieska, co Wam pokażę, to jest taki. Jest bardzo ładny. Zamówiłam go na eBayu za pięćdziesiąt złotych i jest po prostu ten kształt jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. W ogóle jest słodki. Dobra, przechodzimy do następnego pet shopa. To jest pet shop z jednych moich ulubionych, mi się bardzo podoba. To jest taki piesek. Ona jest prześliczna. Nie pamiętam, za ile nią, za nią dałam. Wiem, że ją kupiłam w Smyku, to pamiętam, w zestawie z takim jeszcze jednym pet shopem, który Wam zaraz pokażę. Kolejny pet shop to jest taki. Jest bardzo śliczny. I co mogę o nim powiedzieć, że jest, że tego pet shopa dorwałam na O L X za czterdzieści siedem złotych, coś takiego. czterdzieści siedem, nie pamiętam dokładnie, ale no. Jest bardzo śliczny i mi się podoba. Oj. I kolejny to jest pop, który mi się też ślicznie podoba. To jest jamnik. Ona jest trochę w popłakanym stanie, jak tu widzicie. Ale no, ja ją trochę zniszczyłam. Poprawiam się, ale tak. No jest śliczna ogólnie. No i no. Kolejnym kształtem będą rybki. Pierwszą rybką to jest ta. Jest bardzo śliczna, ona jest nowa. Chciałam mieć taką pomarańczową rybkę, ale zanim ja bym ją w boksach trafiła, to minęło wiek. Wiem, że są kody, ale mi się nie chce sprawdzać i no. Jest, więc znalazłam taką. Jest trochę tutaj brudna, jak widzicie, ale to nic. Kolejna rybka to jest ta, tą już pokazywałam, ale jeszcze poprawię. Jeszcze raz pokażę. No, ona jest taka ładna. Do moich ulubionych nie należy, ale jest słodka. Kolejnym pet shopem jest taki, ja po prostu go nazywam rybką, no bo jest taką ala rybką i jest słodki. Kolejny kształt to jest panda. Pierwszą mam taką, która jest bardzo śliczna, bardzo mi się podoba. No i co mogę o niej powiedzieć jeszcze? Jest śliczna, ten różowy jest prześliczny. I no.
Dobra, przechodzimy do następnego. Następny pet shop to jest ten. Też jest trochę w popłakanym stanie, jak tu widzicie. Ma różowe, tu ma brudne. Więc... Ale takiego kupiłam, tego akurat nie zepsułam, ale taki już był. No, dobra, następny pet shop. Kolejny kształt to jest kot. Pierwszy kot to jest taki. Jest bardzo śliczny. No i no. Kolejny pet shop to jest ten short hair. Też jest ładny. Jakoś mi się tu wrócił. O, ale zeszło. To jest pet shop z popów, to jest najbardziej czysty. No i jest prześliczna. No i tyle, co mogę o niej powiedzieć. A jeszcze z piesków mam tą spanielkę. Ona jest prześliczna, tylko problem jest z tym, że się błyszczy, ale ogólnie jest słodka. Bardzo chciałam tego pet shopa, tu ma brudne, ale no cóż. Jeszcze będę próbowała to zmywać. Tu pokażę dwóch pet shopy. Oj. Jeden jest taki, a drugi jest taki, więc mamy takie dwa pet shopki. Są też słodkie. Nowy pet shop to jest ten. Ja mam jeszcze takiego różowego, tylko jak go znajdę, to wam go pokażę. Ale muszę go znaleźć. Więc no. Teraz wam pokażę całą serię czwartą, jakie pet shopy mam z tej serii. Normalnie mam jeszcze jednego, tylko on też gdzieś go posiałam, więc zaraz wam go pokażę. Jeśli go znajdę. Pierwszy to jest taki konik morski, go już widzieliście pewno na openingu, więc tak się prezentuje. Drugi to jest żółwik, co jest też słodkie, on ma te plamki takie słodkie. W niego wszystko tu pasuje, on jest prześliczny. Tak mi się podoba. Kolejny to jest taka małpka, tylko ten srebrny mi się nie podoba, ogólnie jest spoko. I kolejny słonik to jest taki. On też jest śliczny. Nie lubię zbytnio różowego, więc aż tak mi się nie podoba, bo ma dużo tych kwiatków i, i no, nie, nie spadaj mi. I znalazłam chihuahua. Leżała na podłodze, więc taka chihuahua. A drugi to jest ten dziobak. Go też znalazłam. I no.
Kolejny to kapibara. Ona jest przesłodka. Ja się tak smucę, że mam tylko jedną, dlatego będziemy polować na brązową. Ona jest taka śliczna. Boże jedyny. No dobra. Dalej przechodzimy. Kolejny pet shop to jest ten byk. On jest też słodki. Bardzo mi się podoba jego design, tylko jest w popłakanym stanie. No. Kolejny pet shop to taki dziobak. Jest śliczny. No. I taki króliczek. Też jest słodki. Nie mam za dużo nic do powiedzenia, więc nie podoba mi się zbytnio, ale no cóż. Tak się prezentuje cała moja kolekcja. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. I czekajcie na kolejne odcinki. Na razie!